Witam, witam widzowie, subujcie, lajkujcie dwa kanały, jeden kanał taki Bonzo, co ma 6000, drugi kanał jest awaryjny, kanał awaryjny taki Bonzo, tak się nazywa, tego typu dwa, możecie subować dwa kanały tego typu, dlatego z tego powodu, że na tym głównym kanale takim Bonzo, co ma 6000 subów, mam bana na 5 dni, to wejdźcie sobie na kanał awaryjny taki Bonzo, tam sobie subujcie też tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, ja się nie poddaję, jak niektórzy się podają, a ja nie poddaję się, ja teraz będę się golił, widzowie, tego typu. Pozdrawiam was, widzowie. Pozdrawiam, pozdrawiam. Tak jak mówiłem, na 5 dni mam bana na głównym kanale. 5 dni mam. I wytworzyłem kanał awaryjny. Kanał awaryjny Tiger Bonzo, tak się nazywa ten kanał. Jak ktoś jeszcze nie zasubował, to zapraszam na dwa kanały. U mnie na fanpage'u jest wystawiona. Widzowie. No. Coś wam powiem, widzowie, no. YouTube się cholernie zmienił. Jak wiecie, o tym mówiłem to już dzisiaj i wczoraj. Sprawę tego, dlaczego mam bana. Już nie będę się powtarzał, widzowie. Po prostu system mnie wyłapał za wyzywanie, za wyzwiska i inne rzeczy. Kiedyś tak nie było, widzowie. Cholernie się zmienił YouTube, regulamin się też zmienił. Widzowie. Bardzo się zmienił i dlatego nie wiedziałem, że aż do tego stopnia się zmieni. Widzowie. No ale cóż. Człowiek na błędach się uczy. Nie ma takiej osoby, żeby nie wpadła w jakiś błąd. Dlatego informuję was, widzowie, żebyście sobie przenieśli się na kanał awaryjny, tak może tak się nazywa. I możecie przy okazji subować tamten kanał, no, bo tamten ten będzie aktywny za 5 dni. Widzowie. No, co zrobić? Ja bym wiedział, to bym nie robił coś takiego, a nie wiedziałem, że system mnie wyłapie. No ale każdemu się może zdarzyć dostać bana. I ja się nie wstydzę. Widzowie.
Każdemu się może zdarzyć dostać bana. Prosta, prosta odpowiedź. Dlatego ja się nie przejmuję. YouTube to jest tylko dla mnie zabawa. Nie jest to jakaś kariera tego. Dla mnie to jest zabawa. YouTube to jest zabawa. Po prostu. Prosta odpowiedź na pytanie, widzowie. Dlatego ja się tam nie przejmuję. 5 dni minie. Główny kanał będzie już czynny, a ten będzie awaryjny. Bo jest awaryjny. Jak w razie czego, jakbym dostał jakiegoś bana, czy tam nie wiem co, to ja się mogę przelogować na inny kanał, czyli awaryjny. Po co ja się nie przejmuję. Ja bym się już przejmował, to bym już siwiał. Prosta odpowiedź na pytanie. No. I już jestem ogolony. Widzowie. No. Tak mówię, nie ma co się przejmować. Minie te 5 dni bana i kanał będzie aktywny znowu. Tak mówię, no widzowie, no też nie pomyślałem. Ale tam pisaliście na fanpage'u tego, o, nudno bez filmów. No to mówię, to zrobię awaryjny kanał, który będzie właśnie wrzucany na tamten kanał, a ten kanał, który ma 6000 subów, w ciągu 5 dni tego ban zejdzie, to po prostu na tamten kanał i tamtego będziemy budować, a tego też można budować, widzowie. Nie ma tutaj problemu. Każdy musi być zabezpieczony, jak się mówi. O, ogoliłem się, widzowie. No dobra. Żegnam się, widzowie, subujcie, lajkujcie, subujcie dwa kanały. Jeden kanał to jest taki bardzo, co ma 6000, a drugi kanał awaryjny, taki Bonzo tego typu. Trzymajcie się, bye bye.